Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynie Narzędziowe i Organizacja Warsztatu. Jako że na naszym kanale nie było dawno konkursu, postanowiłem coś dla Was wymyślić. I w tym miesiącu będziemy mieli do zgarnięcia taki oto set. Jest to set Kistenberg Modular Solution. Jak widzicie, w skład zestawu wejdzie nam kosz. Standardowy kosz z tego systemu. Organizer. Skrzynka. Oraz platforma jezdna. Zasady konkursu są bardzo proste. Macie dwa tygodnie od chwili publikacji filmu i wystarczy po prostu być naszym subskrybentem i skomentować ten film. Spośród osób, które skomentują film, wybierzemy moim zdaniem najciekawszy komentarz i tyle. I ta osoba zostanie poinformowana również w komentarzu o zwycięstwie, dlatego też komentujcie i wracajcie tutaj za dwa tygodnie, żeby zobaczyć, czy wy wygraliście. Do zobaczenia i cześć!